Teraz spróbujemy w trybie singleplayer. O, jeszcze intro.
リオラアランオルタエラティダロモメッケメラテマシニラグレオテメラテラグロイダソラジおいがちペリメダケラロボニュ。
Tak, teraz będziemy polować na Arzuros'a, tak? Nie wiem, czy to się tak wymawia. W każdym bądź razie na takiego misia będziemy polować. Oczywiście jest to zadanie w trybie singleplayer. Bomba błyskowa. Hmm. Nie, nie będziemy brać bomby błyskowej. Psie. Chodź. Hmm, musimy zjeść. Dobrze. I szukamy. Tą mapę już mam w zasadzie całą odkrytą. Nadal nie wiem, gdzie niektóre rzeczy są, ale w większości już jest dobrze. Niestety tutaj nie ma, z tego co się zorientowałem, to tutaj nie ma pola w takiej formie, jak było w Wordzie. Tutaj trzeba wysyłać na ekspedycję. Trzeba zatrudnić więcej koleżko kotów czy, czy tych psów i wysyłać je na ekspedycję. Podobno jest to całkiem niezły sposób. Ja na razie mam tylko jednego psa i jednego kota, w związku z czym nie będę ich wysyłać, ale już zamówiłem, można tak powiedzieć, koty i będę je zatrudniać i szkolić. Przez ostatnią godzinę ponad ćwiczyłem, jak też kurcza zrobić Jak wsiąść na stwora przy pomocy tego kablopająka, przy tej broni. I wszystko było ok, tylko jednego, jednej drobnej rzeczy nie było. To znaczy... Au. To znaczy trzeba jeszcze jeden dodatkowy przycisk nacisnąć. Bo tak to to wystrzelamy po prostu nić. Teraz spróbujemy to zrobić. Ale nie trafiłem. Natomiast mój pies wsiadł. Zaraz spróbujemy jeszcze raz. No tak, niestety nie. Przejeżdżam mu między nogami, czyli muszę chyba z większej odległości to robić. W ogóle mm, okazało się, że ten tryb... O, może teraz? Nie. Op, hop, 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 hop. No dobra, no to mam questa, żeby poćwiczyć. Dobra. Okej. Dobra. No dobra. Ale nie weszło. Dobrze. Dobra, uciekł. Zauważyłem też, że mój pies jest strasznie zajadły. Znaczy w tym sensie, że ja go mogę sobie wołać, a on dalej walczy z tymi małymi mobami najczęściej. Co nie jest pożądanym <laughs> zachowaniem. Bo ja już bym chciał, chciał, prawda, lecieć dalej, a on ma inne zdanie. Oj, czyżbym poszedł nie w tą stronę, co trzeba? No cóż. Tutaj nie ma yy, tych takich świetlików, które mnie prowadziły w Worldzie. W związku z czym trzeba oglądać na mapę. Ta mapa jest stosunkowo prosta, więc no, yy, szybko się człowiek znajdzie. Natomiast są mapy, no, z którymi jest pewien problem, ponieważ te mapy są porozciągane i w poziomie, i w pionie. W pionie w tym <laughs> sensie, że Czasami są przejścia nad przejściami i niby jesteśmy przy danym stworze, a tak naprawdę to on jest... No, nie. A, mogę? O, właśnie. Trzeba broń jeszcze schować.
ムオテシケトゥエパッセナ
Dobra. Dobra.
数節でいいか。
Teraz postawimy miny. Dobra. No, nieźle idzie. Au, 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 pa, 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 pa. Hmm, co to jest? No, chodź tu, chodź. Oj.
ミラ・ラシ
Co to było? Chyba zwierzaki go ubiły. No dobra. Hmm. No w każdym razie ważne jest, że quest zaliczony. No jak widać, my w trybie single zwierzaki nie są jakoś specjalnie moc, y, trudne do zabicia. Dobra, chodź jeszcze szybko pozwiedzamy. Zwłaszcza, że tu miód jest. Teraz niestety, dopóki nie mogę w inny sposób miodu zdobywać, no to muszę na każdej planszy szukać. Dobra, to za jakąś chwilkę kolejny quest zapuścimy. Może w tym czasie... O, Izuchi. Może w tym czasie jakieś koty zatrudnię.
おお
Dzięki piesku i do zobaczenia w następnym questie.
クラムウテラ。
Jeszcze zobaczmy, co mamy fajnego. Skórki. Tu jakieś dodatkowe rzeczy. Jakieś skórka z tego. Tutaj mam to, co zebrałem. A to jest to, co kot, zdaje się, zrabował. No proszę, premia w punktach. Dango kalkulator. No i na razie.